Siemanko moi drodzy, jak widzicie, komputerek nowy działa elegancko i bez zarzutów. Natomiast dzisiaj dla Was przygotowałem kolejne ciekawe stanowisko, mianowicie Ultimate Setup monitorowy do chociażby gamingu, streamowania, czy dla osób, które potrzebują bardzo dużej przestrzeni roboczej przy swoim stanowisku komputerowym. Chodźcie za mną, bo ten zestaw znajduje się tu obok i zobaczcie na tę wielką przestrzeń z dwoma gigantycznymi monitorami. Nie przedłużając, lecimy więc do materiału i omówienia, co dokładnie się na to składa. Moi drodzy, mamy tutaj zestawienie dwóch monitorów. Pierwszy z nich, ten po lewej, ten większy, to jest Philips Envia o modelu, który Wam się wyświetli właśnie tutaj. A drugi to jest również ultra wide, tym razem troszeczkę mniejszy od MSI z modelem, który Wam się wyświetli tutaj. Ale powiecie, dlaczego to tak pięknie wygląda i dlaczego te monitory są tak schludnie tutaj podwieszone? A to wszystko zasługa tego uchwytu. Jest to dokładnie AOC AM420. Uchwyt na dwa monitory, na sprężynach gazowych oba. I dzięki temu możemy sobie w fajny sposób zaprojektować właśnie swoje stanowisko komputerowe. Od razu napomnę, nie wejdą nam tu monitory jeden nad drugim, no chyba żebyśmy mieli do dyspozycji jakieś 24-calowe matryce, ale no nie oszukujmy się, takich monitorów już mało kto używa. Te 27 to jest minimum w tych czasach i oba te monitory to są rozszerzone 27 cali. Tak to można by w bardzo dużym uproszczeniu powiedzieć. I jak przymierzałem, to nie wszedł mi jeden nad drugi. Nawet jeden obok drugiego nie do końca się dobrze spisywał z tego tytułu, że mamy monitory ultra wide. Jakby były monitory 16:9, to pewnie jeden obok drugiego, na zasadzie, że jeden poziomo, a drugi pionowo by się zmieściły. Ale jeszcze chwilę na temat samego uchwytu, bo jest on niewątpliwie ciekawy. Moi drodzy, teraz w pełnej okazałości widzicie jedno z dwóch ramion i tak, tutaj mamy WESę 100 na 100, ale wspiera również WESę 80 na 80 ten uchwyt. Szybki montaż, takimi śrubeczkami, mega spoko. Co moim zdaniem bardzo, bardzo istotne, to tutaj mamy cable management zarówno na tym ramieniu, jak i, znaczy w sumie na tym całym ramieniu, ale na tej części, jak i na tej części mamy cable management, dzięki czemu właśnie możemy osiągnąć taki clean look, gdzie nie widać nam przewodów. No ten jest dość krótki i jak go teraz wyciągałem, to wyskoczył z tego właśnie cable managementu. No niestety na minus to dość mało przewodów ten właśnie przepust pomieści. Realnie do takich dwóch grubasów jesteśmy w stanie tutaj upchać. No i szczerze powiedziawszy, tutaj można by pomyśleć, żeby to było troszeczkę bardziej pojemne w cudzysłowie. Każdy z tych elementów jest przykręcany tutaj taką śrubą kontrującą. Dodatkowo możemy sobie jeszcze regulować tutaj kąt pochylenia samego monitora na tym ostatnim elemencie. No i jeżeli chodzi o samą sprężynę gazową, to ona tutaj również posiada regulację twardości, czyli inaczej mówiąc, jeżeli mamy cięższy monitor bądź lżejszy, to sobie właśnie tutaj dopasowujemy na tej skali. Śruba znajduje się tutaj z tyłu. I czy ten monitor będzie nam opadał, czy się utrzymywał. I to jest mega istotne, dlatego że na przykład ten MSI jest dużo, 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 dużo lżejszy niż ten Philips, który stoi obok. A jak sami widzieliście wcześniej na ujęciu, oba monitory możemy sobie elegancko podwiesić jeden obok drugiego, dzięki czemu mimo różnej wagi oba będą tutaj zachowywać się identycznie. A tak swoją drogą to byłem bardzo ciekaw, jak to się zachowa, dlatego że ten Philips to według danych producenta jest to maksymalny pod kątem cali, jak i wagi monitor, jaki jesteśmy w stanie powiesić, a wiemy, że producenci czasami lubią tam troszeczkę zakoloryzować i szczerze powiedziawszy spodziewałem się tutaj, że nie da sobie rady ten uchwyt właśnie z tym ciężkim monitorem, a tu niespodzianka. Jak sami widzicie, wszystko elegancko sobie stoi i jak najbardziej możemy go podnieść i jak to mówił klasyk.
Stoi, nie opada.
No dobra, ale zapytacie, co można zrobić z tak dużą przestrzenią roboczą? Oj, bardzo dużo. Tutaj zrobiłem przykładowy scenariusz, gdzie możemy wykorzystać tak ogromną przestrzeń roboczą. Typowo, że tak powiem, do pracy. Na prawym monitorze, czyli na tym OLEDzie większym, mamy główny core. Mamy tutaj podgląd z MSI Center, bo mam płytę główną od MSI, gdzie na przykład sobie sterujemy naszymi wentylatorami w obudowie tutaj. Mam poniżej wykresy wszystkie do moich testów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj sobie coś będę szukał nowego, na przykład do testów na popularnych serwisach aukcyjnych, a obok mamy na przykład jakiś filmik na YouTubie i obok mamy na przykład HW monitora. Ja to chwilowo ściemnię, żeby coś tam było lepiej widać. Mamy filmik na YouTubie oraz HW monitora do podglądu już totalnie wszystkich parametrów w naszym komputerze. I tym sposobem możemy mieć naprawdę wiele, wiele informacji wyświetlonych na jednym ekranie w cudzysłowie. I wiadomo, że idealnie by było, gdyby te ekrany były identyczne i tak na dobrą sprawę ten uchwyt się najlepiej nadaje do dwóch identycznych ekranów, ale ja takowych nie posiadam niestety, dwóch identycznych, więc musiałem pójść na jakieś mniejsze, większe kompromisy. Ale tak czy siak uważam, że to stanowisko wyszło naprawdę mega spoko i taki ultimate setup trochę pod taki workflow można by to ująć.
Dobra, moi drodzy, małe sprostowanko. Tutaj nie ma sprężyny gazowej, jest to sprężyna mechaniczna, dlatego jest ta regulacja. Teraz doczytałem, po prostu wcześniej mi się coś pomyliło, ale to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że sama sprężyna działa naprawdę genialnie i tutaj pod tym kątem ten uchwyt jest rewelacyjny. Tak sobie jeszcze sprawdziłem przed podsumowaniem samego tego uchwytu cenę, zarówno pojedynczego, który wcześniej recenzowałem i mogliście go zobaczyć w karcie w rogu ekranu chociażby, jeżeli jeszcze nie widzieliście, i cenę tego. I powiem Wam tak, tamten pojedynczy strasznie podrożał. Pamiętam, że gdy nagrywałem, to on kosztował 100 parę złotych i to była rewelacja. Teraz minimum 200, a niektóre sklepy nawet po 270 go sprzedają.
Ile?
I biorąc pod uwagę ten fakt, no to cena tego podwójnego nie jest wcale wygórowana, bo to jest okolice 430-60 złotych. Szczerze powiedziawszy, jak ktoś potrzebuje podwójny uchwyt, to wiadomo, że ten jeden podwójny będzie lepszy niż dwa pojedyncze, bo mniej miejsca nam na biurku zajmie i to jak najbardziej nie podlega żadnej dyskusji. Ale gdybyśmy brali pod uwagę fakt cenowy tamtego uchwytu w okolicach nawet 160 zł, to nadal uważam, że wtedy bardziej by się opłacało kupić tamte dwa pojedyncze niż ten jeden podwójny. Raz, że mielibyśmy taniej, a dwa, moglibyśmy sobie jeszcze bardziej pokombinować z rozmieszczeniem samych monitorów, bo tutaj wychodzimy z jednego punktu na dwa i nie każdą pozycję, o tak w cudzysłowie można by ująć, jesteśmy w stanie tego monitora przyjąć. Natomiast w przypadku dwóch pojedynczych uchwytów możliwość kombinacji byłaby jeszcze większa niż w przypadku tego jednego podwójnego uchwytu, przynajmniej takie jest moje zdanie. To nie zmienia faktu, że ten uchwyt jest naprawdę świetny, tak samo jak jego brat, czyli ten pojedynczy uchwyt AOC. Poza tym, że robi całkiem ciekawe i spoko, uważam, monitory, w szczególności z wysokim stosunkiem ceny do jakości, to teraz jeszcze zrobił naprawdę mega wypasiony uchwyt do samego monitora, który to, no, patrząc na tle konkurencji, nie jest jakoś przesadnie drogi. Tym bardziej, jeżeli gadalibyśmy o tej, w cudzysłowie, poprzedniej cenie za ten pojedynczy uchwyt i nawet biorąc pod uwagę cenę, powiedzmy, teraźniejszą tego podwójnego, to nie wychodzi to tak tragicznie. Moi drodzy, w tym materiale to by było na tyle. Mam nadzieję, że Was zaciekawiłem troszeczkę takim ultimate setupem, jakby to wyglądało. Jeszcze raz pokażmy w całości. Jeżeli chodzi o tą gigantyczną przestrzeń roboczą, no ja jestem zachwycony i bardzo bym chciał coś takiego mieć na co dzień, ale niestety tu mi się nie zmieści na mojej drugiej ścianie, gdzie mam tego kompa właśnie stricte do pracy. Niestety nie zmieści mi się to. Będę <laughs> kombinował, jak zaadaptować czy to ten pojedynczy, czy to podwójny uchwyt do różnych monitorów, które tutaj posiadam. Niestety dwa z nich to są monitory ultra wide. Niestety, niestety, tego OLEDa bym bardzo chciał na przykład sobie dać jako taki monitor na timeline, a na górę by wrzucić na przykład tego 4K, który jest to monitor graficzny i naprawdę robi robotę, kolorki na nim są świetne, odwzorowanie tak samo. No tylko pojawia się problem, bo to są gigantyczne monitory i jeden nad drugim się nie zmieści, a w poprzek nie mam tyle miejsca. Piszcie, może wy znacie jakiś sposób, żebym umieścił te monitory na przykład nad sobą, albo inaczej zaaranżował moje stanowisko. Jestem bardzo ciekaw i liczę na Waszą pomoc w tej kwestii, bo tutaj mam już od dłuższego czasu nie lada zagwozdkę. Jeżeli chodzi o moje monitory, to są te dwa ultra wide. Ten jest troszeczkę mniejszy, chyba 32-calowy, ten jest 34-calowy. Mam jeszcze 34-calowy monitor 16:9, sprostowanko, 32-calowy monitor 16:9, niestety nie 4K. Tutaj ten, który wcześniej widzieliście, ten graficzny jest 4K 32 cale też, więc są to wszystko bardzo duże panele i umieszczenie ich w jakiś sensowny sposób nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Ale dobra, podsumowując już sam uchwyt, po prostu ja uważam, że jest to świetny produkt, tak samo jak jego pojedynczy, że tak powiem, brat. Linka zarówno do jednego, jak i drugiego znajdziecie w opisie tego materiału, w opisie również wiele innych ciekawych informacji. Z mojej strony to by było już na tyle. Mój Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach.